Siema, jestem Marek, a w tym filmie wraz z Karoliną odpowiemy na mega niewygodne pytania, które zadawaliście nam na naszym Instagramie. Te pytania już jakiś czas tam sobie czekają i dzisiaj doczekają się naszej odpowiedzi. Przy tworzeniu tego filmu troszeczkę zainspirowaliśmy się TikTokiem. Po prostu jeżeli ktoś uzna, że druga osoba, albo na przykład ja uznam, że odpowiedź tyczy się mnie, to muszę dać nura właśnie w tą miskę. To już widzieliśmy na TikToku, że ludzie sobie po prostu siedzą i zanurzają swoje głowy w misce. Ale to jest tylko dodatek, ponieważ w tym filmie głównie chodzi o pieniądze, ponieważ do wygrania będzie w sumie aż 1000 zł od drugiej osoby. Ja mogę wygrać od Karoliny 1000 zł, albo Karolina może wygrać ode mnie, ponieważ każda odpowiedź jest punktowana. Jeżeli ktoś dobrze odpowie, wygrywa 50 zł od drugiej strony. Natomiast jeżeli ktoś źle odpowie, traci 100 zł ze swojej puli. I osoba wygrana zgarnia pieniądze, natomiast osoba przegrana nie wygrywa nic. Myślę, że zasady są jasne. Oczywiście wszystko wyjdzie w praniu. Pytania zostały przygotowane przez naszego znajomego. Widziałem już dwa przykładowe pytania, które akurat nie pojawią się w tym filmie i szczerze mówiąc boję się tego filmu, bo pytania będą naprawdę ostre, ale chcemy zrobić dla was dobry film, żebyście dowiedzieli się mega niewygodnych rzeczy o nas i przede wszystkim, żeby Karolina miała ciężko w odpowiedziach. Także zapraszam do oglądania. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, 50 tysięcy łapek w górę i nagrywamy kolejny film z pytaniami. No i oczywiście subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych filmów. Zapraszam do oglądania. Karolina, która jest za kamerą, usiądź sobie po prawej stronie, ja usiądę po lewej stronie, natomiast Karzełek będzie zadawał nam pytania i to właśnie Karzełek będzie weryfikował, kogo dotyczy to pytanie.
Ja już się boję tego filmu.
Wszystkie pytania są typu kto więcej, coś tam, coś tam, coś tam, kto najwięcej, kto najmniej i tak dalej, i tak dalej. Myślę, że wszyscy wiedzą, o co chodzi, także zapraszam do oglądania i subskrybujcie kanał i łapkę w górę zostawcie. Na tym telefonie znajdują się pytania.
Ok.
Zapoznaj się z nimi, ponieważ to ty właśnie będziesz weryfikował, kogo tyczy odpowiedź.
A już nie mam Face ID, to musisz odblokować.
Ano racja.
Ale pamiętam kod.
Dobra, tak więc myślę, że jesteśmy już gotowi. W takim razie, jak ktoś by chciał coś powiedzieć przed, tutaj jest Karzeł.
Ja już się boję strasznie.
Ja chcę powiedzieć, że pytania są bardzo niewygodne.
Aż tak niewygodne?
Bardzo.
Bo ty już znasz wszystkie, tak?
Czy te pierwsze może nie, ale dalej już
Ale bo to ty je wybierałeś, czy kto to wybierał?
Nie.
jest.
A kto to wybierał?
On akurat nie. No taki ktoś, znasz go, ale publicznie nie można mówić, kto to.
No tak.
<sighs> O Jezu, ale ja nie chcę tego.
To co, już mogę zaczynać?
Dobra, na pierwszą ja chyba nie będę udzielał odpowiedzi w ogóle. Kurde, sam nie wiem, co mam robić.
No przecież musisz. Co ja mam tylko udzielać?
Ale jak pójdzie na mnie?
A bo ty znasz pierwszą, czy nie?
Ja nie znam w ogóle.
Nie znam, nie znam. Ale przysięgam, że to jest takie stresujące troszeczkę te pytania.
No, strasznie.
Dobra, już mogę zaczynać?
Dobra, zaczynaj.
Runda pierwsza. Kto chce odejść z YouTube? Z YouTube.
Kto chce odejść z YouTube? Dobra, ryzyko, no. O, dobra.
Ja się cała nie zanurzyłam, ale mi tak do nosa poleciało.
Wy oszukujecie <laughs> obydwoje.
Ale mi do nosa poleciało!
Dobra. Mów.
<laughs>
Załóżmy, że było ok.
I co? I teraz ktoś dostaje hajs?
Ojejku, co rzecz.
A nie, bo...
No i za poprawną odpowiedź 50 zł, za złą odpowiedź 100 zł odejmujemy.
A za nieodpowiedź mur do tego, tak?
Nie no, za nieodpowiedź no to 100, tak? Ale obydwoje odpowiedzieliśmy. Karolina odpowiedziała, że ja odpowiedziałem, że Karolina, także
Tak. No bo ty średnio raz w tygodniu masz jakieś takie swoje dziwne teksty. O Boże, ja już kończę tego YouTube'a.
Czekajcie, bo ja już nie rozumiem tej gry. Dlaczego wy sobie zanurzyli?
każdy odpowiada.
No dobra, ale dlaczego wy sobie zanurzyliście nawzajem?
Każdy odpowiada i... No bo ja stwierdziłam, że on chce odejść, a on stwierdził, że ja chcę odejść.
Aha, dobra, w ten
Czyli teraz
W sumie, no bo ty cały czas gadasz, znaczy ja wiem, że ty nie chcesz,
sposób. Dobra.
decyzja należy do ciebie, Maćku.
generalnie, ale jęczysz non stop.
Ale ja podejrzewam, na kogo padnie. No.
No ty chcesz odejść.
I to jest twoja...
Właśnie średnio raz w tygodniu takie rozprawy
No właśnie.
Czyli na minusie mam 50 zł, Karolina ma na plusie 50 zł.
Ty non stop.
Także zapowiada się bardzo ciekawie. Lecimy z kolejnym pytaniem.
To tak, następne pytanie. Kto popełnił jakieś przestępstwo?
Ona na pewno!
Nie, ja nie popełniłam nigdy.
Jak to nie?
No nie, naprawdę nie. Ty miałeś, na YouTubie nawet miałeś jakieś problemy.
Niemożliwe.
To jest oczywiste, że każdy popełniał przestępstwo.
Nie, nie popełniłam.
Dobra, no ogólnie jesteś kolejne 5 dych w plecy.
W sensie
Ja?
No.
A że ona nigdy żadnego przestępstwa nie popełniła?
no ja nie dostałam ani nigdy żadnego mandatu, ani nie ten, ani nie.
Ale to popełni przestępstwo, no to można wiele przestępstw.
Ale no, nie pamiętam żadnego jakiegoś takiego.
Ale pytanie, czy to chodzi o udowodnione przestępstwo, czy nie?
No właśnie, też racja. No, bo może mi się zdarzyło kiedyś, ale...
No to dobra, zależy to od twojej interpretacji. Równie dobrze nikt może nie mieć racji.
No dobra, no to jak mojej interpretacji to przegrałeś.
No i dobrze.
A, czyli fajnie, jestem 150 w plecy.
<laughs> Możemy dalej.
No.
Ej, myślę, żeby na przykład, bo jest runda druga, nie? I co wy na to, jakby na przykład dodać coś do tej wody?
No myślę, że będziemy zamieniać. Dobra, dawaj kolejne pytanie i nie wiem, czemu przegrałem, jak Karolina na 100% w swoim życiu popełniła pewnie jakiś szereg przestępstw.
A.
Tylko nikt jej tego nie udowodnił i nie wiem, czemu przegrałem, ale dobra.
Czarek, przestań, jestem bandytką, kur...
Następne pytanie?
Następne.
To tak. Kto ma dziecko?
Kto ma dziecko?
<laughs> Ale, a coś nikt.
Dobra.
Ty masz?
Mam karła.
<laughs>
O, faktycznie! To jest podchwytliwe.
Dzięki. Nie, tak to nie mamy chyba dzieci żadnych. Nie wiem, Karolina, jak to z twojej strony, ja nie mam jeszcze żadnych dzieci, ale się mówi, że moim synkiem jest karzeł, także myślę, że można tutaj mi śmiało dodać 50 zł, także jestem minus 50 zł.
Ja nie mam dzieci. I jeszcze długo nie planuję. No.
Karolina wstrzymała się od odpowiedzi, czyli masz 0.
No.
To tak, następne pytanie i to będzie koniec pierwszej rundy już.
Ostatnie pytanie.
Kto jest z siebie bardziej dumny?
Ty.
Dobra.
To mi to do nosa leci.
<laughs> Elegancko. O to chyba w tym chodzi. Dobra, i kto jest się bardziej dumny?
No ty.
A ty chyba.
Ja z czego?
Ty cały czas mówisz, że o ja jestem taka, ja jestem taka, ja jestem super, ja jestem ekstra, ja tyle mam, ja jestem...
Nie mówię nic takiego.
Nie no, myślę, że tutaj akurat...
Ja nic takiego nie mówię.
Nie wiem.
No decyduj, tak?
Szczególnie w porównaniu do ciebie to można powiedzieć, że ja nigdy nic takiego nie mówię.
Wyglądasz, jakbyś, nie wiem, płakała czy coś.
Patrz.
I ci się rozgłosa.
I po co się malowałaś? Dobra.
No bo nie wiedziałam, że taki film nagrywamy.
Dobra, no.
Proszę o dobrą odpowiedź, tak? Każdy zna prawdę.
No Karolina.
No, że to ty. Ja?
Karolina. No, wychodzi na to, że tak.
No jesteś się dumny przecież.
Dobra, w takim razie jaki był stan konta?
Przecież ja siebie nie lubię w ogóle.
Ja miałem minus 50, Karolina miała 0, tak?
Czemu ty masz minus 50, jak przecież dobry?
Minus 150 chyba miałeś. Ja miałam...
Nie.
Nie.
Dobra, mam minus 50, czyli teraz mam 0, Karolina
Miałeś...
Bo będzie podliczanie tutaj gdzieś w którymś...
ma minus 100. Karolina ma 0, a ja mam minus 100. Za chwilę to jeszcze sobie zrobimy.
Coś takiego.
W takim razie za chwilę robimy kolejną drugą rundę.
Aha, bo to jest za błędną odpowiedź minus 100. A ja cały czas myślałem, że 50 złotych.
No! No nie, no to by było zbyt nudne.
Ja się zastanawiałem, o czym wy mówicie. To ja, co na rundę drugą? Zmieniamy coś?
Na rundę drugą przemyślimy, także zaraz do Państwa wracamy. Dobra, w takim razie teraz nasze ulepszenie jest następujące.
Jezu, w ogóle co to jest?
Dodaliśmy tutaj odrobinę płynu, coś w tym stylu.
Wygląda jak jakiś szczoch albo piwo.
No moje tym bardziej wygląda.
To jak piwo wygląda.
No, ale twoje jest takie bardziej słoneczne, moje jest takie bardziej limonkowe.
No w każdym razie będą trochę oczy bolały, także lepiej odpowiadać poprawnie.
O Jezu. Ale i tak ktoś zostanie zanurzony.
Ktoś na pewno.
No właśnie.
Chyba że powstrzymamy się odpowiedzi. Zaczynamy drugą rundę. Zamierzam tym razem poprawnie odpowiadać. Nie boję się już tych pytań i to co...
Będą pewnie jeszcze gorsze.
Już możemy zaczynać?
Ale to nie będzie fajne.
Ale to cuchnie w ogóle.
Mogę czy nie mogę?
Ale zero to nie będzie fajne.
To definitywnie będzie.
Wy sobie, wy się bawicie wtedy w tę zabawę.
Ja pierdzielę, dobra.
Nie ja.
To nie.
Już mogę?
Poproszę o pytanie.
Także runda druga, zaczynamy. Pierwsze pytanie to jest: kto zranił najwięcej osób w swoim życiu?
No, dawaj, dawaj. Czemu ja?
Ogólnie to cała piana ci się osadziła wszędzie. Na twarzy, na włosach.
No. Jest jakiś rzecznik do skorzystania?
Tak, tylko wycierałeś nim stół przed chwilą.
Oj.
Przygotowałam ręcznik do oczu, a ty wycierałeś nim stół.
Dobra, moje pytanie jest takie.
Więc może pies jeszcze bardziej.
Kogo ja ci zraniłem?
Nie.
Kiedy? Najwięcej osób.
Ale ilość razy chyba też się liczy.
Karzeł.
Podejrzewam, że jeszcze więcej osób.
Kogo ja zraniłem?
A kogo ja?
No ty, Karła, no
Czemu Karła?
Nie no, myślę, że ty, Maruś.
każdego. Ja?
No.
Poza tym ty masz, wiesz co podejrzewam, ty masz dużo takich fanek, nie? No i pewnie one się w tobie zakochują, a ty wiesz, ich nie chcesz, więc pewnie też ich ranisz jakimś tam sposobem.
Wcale nie.
No widzisz.
A myślisz, że nie? Wiesz, ale ty nawet tego nie wiesz, a one na przykład cierpią może.
Każdy jest tego świadomy. Ale one są
Tego nawet nie możesz nie wiedzieć.
świadome, tak?
Albo na przykład odcinki jakieś nagrywasz czy coś i oni za tobą tęsknią, za starymi, albo nie wiem, komuś się nowe podobają, komuś stare, no nie wiem, no kurczę, ludzie...
To co, lecimy dalej?
No to są dzieci, Marek, no.
Dobra, minus 200, Karolina minus 50.
Mogę dalej?
Proszę.
Kto odniósł więcej porażek?
Dobra.
Może, ja nie wiem w sumie, ciężko mi stwierdzić.
Wygrałem!
Myślisz?
Mogę ręcznik?
Może ja, możesz.
A masz tak śmiesznie taką połowę twarzy, tak.
O ty. Bo ty więcej rzeczy próbowałeś, chociaż...
Dobra, Karolina.
Nie wiem.
Minus 150, a ja minus 100.
Ja miałam kilka, ale takich mocniejszych, ale nie tak dużo jakoś, tylko po prostu takich mocnych jak już.
Już ty sam wybrałeś, to nawet nie będę negował twojej.
Czyli ja, tak?
No tak, no nawet nie będę negował twojej.
Dobra, w takim razie lecimy z kolejnym pytaniem i myślę, że na sam koniec będziemy mogli pomnożyć swoje punkty razy 10, ponieważ jak ustalaliśmy punktację, to się nie spodziewaliśmy, że cały czas będziemy jechać na minusach i na plusach, także do wygrania będzie całkiem sporo.
No.
Dobra, to następne pytanie jest, kto ma więcej do ukrycia?
O kurde. Boże, Marek, czemu ty się cały czas topisz? W sumie ja nie mam tak...
Marek się sam.
Ale ty faktycznie, ty bardzo mało zdradzasz w internecie, a ja nie mam aż tak do ukrycia.
Dobra. Dziękuję bardzo.
Ja sobie jestem sobą.
Poprawna odpowiedź z mojej strony, mówiłem, że będę na wszystkie pytania odpowiadał. A ty co? Cały czas tracisz.
No.
Już masz minus 250.
No mogłabym ciebie wtopić.
Ja mam minus 50.
Ale ja nie wiem, no, kto ma więcej do ukrycia.
No to trzeba było brać rękę i wsadzać głowę.
Ale chyba ty, ale chyba ty.
A ty w sumie i tak nie zarobisz nawet.
No bo ty w ogóle nie pokazujesz tak naprawdę...
Jak to?
No z czego masz zagrać?
No ona mi da.
A.
No kurde.
To jak minus 50?
No minus 50, tak? Na ten moment.
Przecież w tamtej rundzie już miałeś minus 50.
No to teraz się wyrównało. Ja mam minus 50, ona minus 250, bo ona w ogóle nie odpowiada, ja sobie nadrobiłem.
No to ty teraz masz 0, bo poprawnie odpowiedziałeś, tak?
Za poprawną odpowiedź jest 50.
No, z minus 50 to jest 0.
Dobra, pójdźmy na twój układ. Nawet jeśli źle, to ja się cieszę, mam 0, także szczerość popłaca jak najbardziej. To są moje szczere odpowiedzi. Lecimy dalej.
Następne pytanie to jest, kto wydaje więcej pieniędzy?
Ty. Ty wydajesz.
Ej, Karolina.
No ty wydajesz.
No dobra, ale no ja mam prawo do tego, żeby wsadzić ci tu wodę.
Karolina to jeszcze w miskę walnęła.
Mhm. O!
<laughs>
Co to jest w ogóle? Ale szczypie.
To jest masakra.
O Jezu, ale szczypie. O! Wiesz, jak to boli, Karzeł!
Co?
To nie jest jego wina.
Co ja zrobiłem?
A kto to zrobił?
Przecież sama to nalewałaś.
Nie nalewałam tego.
Nie wcale.
No nie.
Już na mnie z winy chciała zwalić.
O kurde, co ci się tu zrobiło? A nie, to jakiś jest ten.
Tu już jest.
Czyli co? To by była czwarta runda. Kto tutaj...
Nie, nie, nie.
No właśnie, kto wygrał, tak? No, kto według ciebie? To są wszystkie więc...
Kto wydaje więcej pieniędzy?
No ty, bo ty inwestujesz w filmy i tak dalej, no.
Ogólnie trzymam teraz nowy telefon Marka.
No właśnie.
iPhone'a 11 Pro coś tam.
A ja mam jeden telefon na przykład rok, 2 lata, a Marek co chwila zmienia, bo a to zrzuci, a to upuści, a to coś zrobi.
Nie no, Marek wydaje więcej.
Kończymy na minus 100 dla mnie i minus 200 dla Karoliny.
A to zgubię skarpetki, ojejku. No i jeszcze ty inwestujesz w filmy, tak? Więc też wydajesz te pieniądze. No i w Kamkrusa też inwestujesz, więc no wydajesz siłą rzeczy, nie?
Inwestuję w duże rzeczy.
Jak robimy z rundą trzecią?
Myślałem, że bardziej odbierać to pytanie na jak kto wydaje więcej
Wymieniamy to?
Na siebie?
pieniędzy bezsensownie.
Bezsensownie.
Ty i tak ty.
Ale ja nie wydaję, bo to i tak ty jesteś.
To nic nie zmieni.
Przecież to ty Na przykład, no kupujesz bez sensu rzeczy, później ich nie używasz na przykład do filmu i takich nie oddasz, bo ci się nie chce, no. No ja tak bym nie zrobiła na przykład.
Dobrze, dziękuję bardzo za drugą rundę. Kończymy na minus 100 dla mnie, minus 200 dla Karoliny.
Nie jest aż tak najgorzej, myślałam, że będzie
Starałem się być szczery, ale czasami no, niektóre rzeczy nam nie wychodzą. Dobra, w takim razie przed nami kolejna runda i myślę, że Mąka zostanie z nami na dwie rundy i na sam koniec przygotujemy coś innego, coś specjalnego, ale no nie będzie ta mąka. Mąka chyba jest, no słabo będzie.
No obawiam się tej mąki trochę.
Już możemy zaczynać?
No tutaj wszystko będzie w kurzu.
No, w kurzu?
Zaczynamy.
W kurzu od mąki.
Bo...
Dobra, myślę, że nie ma co przedłużać i można poprosić pytanie.
Także runda trzecia.
Ale tak szybko pytanie chcesz?
No.
No dawaj, Boże!
Kurde.
Kto częściej udaje kogoś, kim nie jest?
No,
Logiczne. I udajesz.
On otworzył buzię, jak wsadzałeś.
O Jezu, no dobra, to jest ci wybaczone, że...
Tak, dmuchnij w to jeszcze.
Pewnie, nie ma co.
o, mam to w nosie, mam to wszędzie.
Oj.
Ja pierdzielę.
Oj, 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 oj.
W każdym razie, ja jako pierwszy skierowałem głowę, dopiero ona mnie przycisnęła, także po 50. Ja mam minus 50 na ten moment, Karolina ma minus 150.
Czemu ja mam tyle? Jakim cudem?
Nie wiem. I tak pewnie finalne obliczenia będą inne, ale załóżmy...
Na pewno będą inne, bo ja już w
Pewnie.
Na milion procent
Dobra, będzie tu
sumie już
będą inne.
gdzieś w którymś rogu pokazane pewnie, tak?
To jest zbyt skomplikowane, żeby to obliczyć.
Dobra, no to...
Dawaj kolejne tak, żeby Karolinie wsadzić głowę.
To chcę zerwać ze swoją drugą połówką. <laughs>
To Karolina chce ze mną zerwać? Bo chce, żebym ja z nią zerwał?
Ja dałam ciebie, a ty dajesz mnie.
Ale ty śmiesznie wyglądasz.
Ja? Czy Marek?
O Boże.
No, ej.
O Jezu, mi to tak do nosa wleciało.
Dobra.
Ja muszę wysmarkać, bo ja mam to w nosie.
O ja pierdzielę, ta mąka to jest masakra. Dobra, w takim razie jaka jest twoja odpowiedź, Maciek? Kto chciałby zerwać ze swoją drugą połówką?
Myślę, że ty.
Czemu ty?
Serio? A nie ona?
Nie wiem, no.
Dobra, finalna twoja odpowiedź.
To ciężko stwierdzić, nie?
No ty.
Dobra, w takim razie ja ile mam? Minus 150, Karolina prawdopodobnie ma minus 100.
To co, następne pytanie mogę? Kto zdradził swoją drugą połówkę?
Jak już to ty. Ja na pewno nie.
On se sam nawet ryj wsadził.
Sam, ale nie Karolinę.
O kurde.
Karolinę nie. Dobra, to...
Ja bym w życiu czegoś takiego nie zrobiła i nie wybaczyłabym zdrady.
Jaka jest poprawna odpowiedź?
No tak, ty, no.
A nie Karolina?
Nie, ty.
No ja bym w życiu czegoś takiego nie zrobiła. Zresztą ja miałam tylko ciebie, gościu!
A masz tak dziwnie czerwoną twarz od tej mąki.
Może mam uczulenie na mąkę.
Nie, nie masz oczywiście.
No jak nie ma tutaj na nosie?
No nie, no.
Chyba że mu makijaż zszedł.
Ja nie mam makijażu.
Dzisiaj nie miał. Nie malowałam go dzisiaj.
Dobra, to w takim razie jaka jest teraz punktacja? Karolina, no już myślę, że pod zero będzie podchodzić.
50 chyba. Nie, chyba minus 50.
Może niech to montażysta policzy, bo to jest...
Tylko że później musimy sobie dopłacić.
A.
To wypłacimy sobie po filmie najwyżej.
No to po filmie, no.
No trudno, no.
Ja pierdzielę, czemu ja miałem w tej mące 3 razy głowę, a ten tylko raz? Słucham.
Mogę następne pytanie zadawać?
Tak, czy mące?
Ale no nie tak szybko.
Dawaj coś, żeby Marka znowu wsadzić.
No ja nie mam ochoty znowu lądować w tej mące.
A ja mam ochotę cię znowu zanurzyć.
Tak będzie ktoś lądował. Myślę, że i tak...
Jak już to ona.
Ja akurat wiem, kto będzie lądował w tym pytaniu.
No to kto? Bardziej ona czy ja?
To następne pytanie, to jest koniec już trzeciej rundy. To jest, kto bardziej szanuje swoją drugą połówkę?
Dawaj, dawaj.
Nie! Nie! To nie!
Ja.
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 Jeszcze raz, udowodnij.
<laughs>
Dobra, i tak wiem, że to ja.
Patrz, ona wygląda jak meme teraz.
Chyba cię pogrzało, to ja jestem.
<laughs> No to zależy od Maćka. Maciek tutaj obserwuje nas wszystkich. W takim razie.
Idź się zapytaj każdego, kto by kiedykolwiek z nami przebywał.
Co?
Ale to jest zdecydowanie zbyt takie perfidne te pytania.
To jest
Perfidne.
To nie ja je wymyślałem.
Ale i tak wiem, że to ja. I tak wiem, że to ja.
No to nie ty.
Macieju, powiedz prawdę. Chcemy usłyszeć prawdę. Przypomnij sobie wszystkie sytuacje, jak Karolina mnie wyzywała, jak
To jest bardzo ciężkie.
Ja cię nigdy nie wyzywam, to ty mnie wyzywasz.
Karolina mnie wystawiała, jak coś tam, jak utrudniała.
Nigdy cię nie wystawiłam. Co ty w ogóle wymyślasz?
Wszystko przypomnij sobie wszystkie te sytuacje.
Czy mówisz o sobie, tak? Bo to właściwie to powiedziałeś wszystko, co ty robisz mi zawsze. Tak średnio co drugi dzień.
Przypomnij sobie, Maciej.
Kurde, no tak muszę...
Przypomnij sobie,
A
Tak średnio
przypomnij
ja...
co drugi dzień.
sobie.
Tylko że ja nie mogę być stronniczy.
No nie możesz być, ale ty znasz prawdę, Maciek. Ty znasz, tylko ty, pamiętaj.
Muszę obiektywnie ocenić.
Obiektywnie oceń, powiedz prawdę. Nie udawaj kogoś, kim nie jesteś, tak? Musisz powiedzieć szczerą prawdę.
Ja teraz gram rolę, więc pada akurat na Karolinę.
Że co, że ona bardziej szanuje?
No.
Od kiedy?
Co?
No zawsze, no.
Od kiedy niby?
No zawsze, no. Zawsze cię bardziej szanowałam.
Ja pierdzielę.
No ja mam większy ja w ogóle mam przecież taką zasadę, że ja wszystkich ludzi szanuję i no...
A ty jesteś oszust, Karzu.
Dobra.
Taka jest.
Nie jestem oszust. No właśnie, zresztą teraz jestem Karzeł, a nie Maciek. Także
<laughs>
Dobra.
zaczynamy rundę czwartą.
Lecimy w takim razie.
To tak, runda czwarta.
I znowu ta mąka.
Pierwsze pytanie. Kto jest bardziej pracowity? Ale on śmiesznie tą głową wali w tą miskę.
Ja też, ale ty bardziej.
<laughs>
O kur...
Ja też, ale na pewno ty bardziej. No, ja pamiętam, jak ty nieraz, kurczę, całe noce siedziałeś, te filmy montowałeś.
O.
To nie, to ja muszę się iść przespać na przykład.
Kiedyś, teraz. Bardzo lubię to, co robię.
No. Ja też jestem pracowita, ale ja bym nie potrafiła tak jak ty siedzieć cały dzień, całą noc i tak, nie wiem, cały tydzień siedzieć.
Jak komuś zależy, to wiesz.
No niby też fakt, nie? Ale no to ciężka sprawa, nie?
Zależy, co nazywać moją pracą, bo trochę to jest
Lecimy dalej.
No wiesz, no ale jakby samo nagrywanie nie...
rozgałęzione.
No, w sensie na nagrywaniu filmów się nie kończy, nie? Ty siedziałeś całe noce i montowałeś, nie?
Nagrywanie filmów jest zajebiste, naprawdę uwielbiam lądować w tej mące.
<laughs>
Bardzo kocham swoją pracę.
Następne pytanie.
Super.
Następne pytanie.
No ej!
Kto częściej wybacza?
Ja zawsze wszystko potrafię każdemu wybaczyć.
Tak.
Poczekaj, Maruś, nie rób.
Co?
Nic. Muszę sobie takie zdjęcie na pamiątkę <laughs> zrobić potem.
<laughs> Ale to będziesz miał na filmie sobie wytniesz. Dobra, także ja wygrałem, tak?
Marek daj mi zagrać. Nie, ja.
To częściej wybaczę.
Kto częściej wybacza? Ja potrafię każdemu wybaczyć, racja?
Ja też, niestety.
Ona, zobacz z kim ona ma
I za dużo wybaczam.
Nie no, Marek akurat.
spinę. Tak, wygrałem.
Z kim ja mam spinę?
Wygrałem. Ty się potrafisz pokłócić z każdym, nie odzywać się do każdego, a ja nie mam żadnego problemu.
Czy ja z nikim nie mam
Ja potrafię każdemu wybaczyć, tylko w różny sposób potrafię wybaczyć, także...
Ale ja nie mam spiny z nikim, Marek. Tylko ja, jak ktoś jest po prostu moim wrogiem, to po prostu z kimś nie rozmawiam.
Dobra, ale on podjął już decyzję. To już nie ma o czym gadać. To już nie ma o czym gadać.
Ale wybaczam każdemu.
Przegrałaś. Przegrałaś, Karolina.
Nie mam osoby, której bym nie wybaczyła. Każdemu wybaczyłam. I wybaczam. I za często wybaczam.
No już nie chcę wymieniać tutaj tych osób, ale mógłbym tak lecieć.
Ale ja z nikim nie jestem pokłócona.
O, pierwsza, druga, trzecia, czwarta, piąta, szósta.
Nie ma czegoś takiego, Marek.
Karolina, decyzja została podjęta.
To dalej.
Czy ty lubisz wymyślać?
Proszę, kolejne pytanie.
Czy ty głupi ty jesteś, ty?
Kto jest mentalnie starszy? O. <laughs> Chłopie, masz to wszędzie, nawet w uchu.
Wygrałem?
Po co ty to dmuchnąłeś?
Bo chciałem wygrać, udowodnić swoje zwycięstwo.
Nie, ja.
Kto jest mentalnie starszy?
Poczekaj. Poczekaj chwilę.
Kto jest mentalnie starszy?
Ja.
Rozumiem, że robisz mi zdjęcie. Dobra, poproszę o odpowiedź, tak?
No Marek.
Marek? W którym momencie?
Kurde, ta runda jest zdecydowanie dla
No
Na pewno w tym, kiedy używa trzech słów
mnie.
ma własną firmę.
przez cały dzień.
No, jestem bardziej odpowiedzialny, mam syna jak już wcześniej.
A, jakby taki nie Właśnie odpowiedzialny nie jesteś.
No nie każdy może być.
Karolina, mówisz, jakbyś miała mąkę w buzi.
Bo mam.
To było ostatnie pytanie z tej rundy?
W sensie, jeżeli patrzeć by na to, że pracujesz jakby tam pracę i w ogóle, no to niby tak, ale jeżeli patrzysz na zachowanie życiowe, podejście do życia, to na pewno jesteś młodszy.
Dobra, on zdecydował, no nie ma co się kłócić, Karolina.
Gościu, ty nawet skarpet nie potrafisz wyprać.
On powiedział, że... On powiedział, że jest obiektywny, tak?
Ty ani nie umiesz czegoś zjeść, ugotować czegoś, ani nie umiesz pralki wstawić, wyprasować, no nic, kompletnie.
No widzisz, jest takim szefem, że po prostu
Jemu trzeba nawet skarpetki codziennie rano wybierać, bo nie potrafi.
jest tak, widzisz, tak sobie poukładał ludzi, jest takim szefem, że robią to za niego.
Ale on tego nie potrafi po prostu.
Nie
No i co?
Pamiętam, jak kiedyś włączyłeś pranie.
liczy się, kto robi pranie, liczy się ten, kto ma pralkę, bo bez pralki prania nie zrobisz.
Wiesz,
<laughs>
Dobra, dziękuję bardzo,
wiecie, jak on bierze
Następne pytanie?
lecimy dalej.
pranie?
Ale już jest skończone, już jest skończony temat.
Płynem do płukania!
Już następne, ostatnie pytanie czwartej rundy to jest tak. Od razu kto jest wyższy?
Tak. Top się, top się, top się. Proszę bardzo, punkty dla mnie. Karolina ma 175 cm wzrostu, ja mam 170 cm wzrostu i 175 cm wzrostu w zależności od sytuacji. Także mimo wszystko ja i tak jestem niższy. Karolina jest wyższa. Lightowe pytanie, bardzo spoko, wystarczyło uważnie słuchać i można wygrać. Ostatnie pytanie z tej rundy?
To już było ostatnie.
Dobra, także ta runda zdecydowanie na moją korzyść. Odpowiedziałem chyba na każde prawidłowo, nie?
No, chyba.
Za chwilę przed nami ostatnia, piąta runda. Zgadza się?
No, piąta.
Co wsadzamy do miski tym razem?
No trzeba będzie coś zmienić. Ja już mam chyba pomysł, co? Tylko to się na pewno nie skończy dobrze.
Powiem tak, jeżeli byłaby taka możliwość, to bardzo chętnie, nawet za dopłatą chciałbym pominąć tą rundę, gdyż są tutaj jajka.
Też wolałabym to pominąć. Co z skorupką?
Maciek niewzruszony.
Nie no, żartuję.
Czy mam być wzruszony?
No, Maciek się cieszy, Maciek nie bierze udziału, nie?
No, powiem szczerze, że ja wolę nie udzielać odpowiedzi. Także Karolina, dla samej mojej satysfakcji na samym początku twoja głowa wyląduje w tym.
Aha, aha, dzięki.
Już mogę zaczynać?
Możesz zaczynać.
Runda piąta, kto jest bardziej fałszywy?
Gdzie ja? No ale nie powstrzymuj się, no proszę bardzo do jajeczka.
Ja nie jestem fałszywa, nie.
Nie, moja opinia jest taka, że ty jesteś bardziej...
Nie, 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 tak, tylko dlatego, że chcesz mnie tutaj wierzyć.
No ale ja mam do tego prawo, tak?
Ale ja mam tak samo prawo ciebie tu wrzucić.
Na tym film, ale, no dobra, ale ja ciebie też.
Ale ja nie jestem fałszywa, Marek.
No ale to nie chodzi o to, kto jest fałszywy.
Ja bym wolała, kurde, zginąć niż...
Moja opinia jest taka. Dobra, proszę, proszę bardzo, do jajeczka. Ja też mam prawo do zagłosowania, kto jest bardziej fałszywy, tak?
O nie.
Racja, zgadza się.
Tak.
Mam prawo do zagłosowania.
Ale ja też mam prawo, tak?
Karolina, proszę bardzo, proszę bardzo.
Ja też mam prawo, tak czy nie?
No, no tak, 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 proszę bardzo. Raz, dwa, trzy, do jajeczka.
<laughs>
O bo... A kto jest ogólnie bardziej fałszywy?
No właśnie nie wiem.
Dotknęłam tego językiem.
O Boże, jaka to jest tragedia, jak to śmierdzi.
Tak nie jestem w stanie na to odpowiedzieć.
No strasznie, dotknęłam tego językiem.
Kurde, ma to w nosie chyba. Kto jest bardziej fałszywy?
No załóżmy, że... Kurde, ja nie umiem odpowiedzieć na to pytanie.
No odpowiedz, dawaj, lecimy z kolejnym pytaniem, bo nie będziemy tak siedzieć. Kto jest bardziej fałszywy? Mi tak nie zależy na odpowiedzi. No. Ale wolałbym, żebyś powiedział Karolina.
Ja bym wolała, żebyś powiedział Marek.
Karolina, nie?
Ja nie mogę być stronniczy, no...
No nie jesteś stronniczy, mów prawdę. No dawaj, no bo no zasycha nam już to na twarzy.
No niech będzie Marek.
Yeah!
Ja fałszywy od kiedy? Przecież jestem najbardziej poprawną osobą na świecie.
Joj. Joj.
Dobra, lecimy kolejne pytanie.
Biedny Mareczek.
Kolejne proszę.
Kolejne. Kto bardziej lubi karła?
No dobra, no tutaj. Kto bardziej lubi karła?
Ja się też zadłużyłam, ale chyba ty.
Kto lubi karła?
Bo ty jesteś tam synek, synek i tak dalej.
Kto bardziej lubi karła?
Mi się wydaje, że nawet mi się nie wydaje, wiem, że Marek.
Powiedz. Tak, wiedziałem.
No to ja też wiedziałam.
Dobra, kolejne lecimy.
To jest przedostatnie pytanie rundy piątej. Nie pisz. Kto ma więcej wrogów?
Bo kurde, co ty wsadzi?
<laughs>
Cały tym jestem! No nie, już wsadziła się, normalna jest.
W nosie aż masz.
Bo to pod mąką jest!
Wiem!
U mnie pewnie też jest jakoś pod spodem.
Ja. Ała.
<laughs>
Dobra, wiem, że wygrałem. Dawaj kolejne pytanie.
No tak, wygrałeś. Kolejne pytanie, kto ma więcej przyjaciół?
O, jeszcze dobra. Wygrałem, dziękuję bardzo. Czyli co, to było na tyle w tym filmie?
Ja usta otworzyłam!
To było na tyle w tym filmie. Mamy nadzieję, że wam się podobało. Oczywiście 50 tysięcy łapeczek i nagrywamy kolejny taki film. Karzełku, przedstaw mowę końcową. Ja idę się z tego umyć, bo to jest obrzydliwe.
Przedstawię mowę końcową, że nie wiem, kto wygrał. Tutaj będziecie mieli takie pewnie punktacje czy coś. Oni sobie później wypłacą siano, także jeszcze na koniec powiem, nie zapomnijcie o subskrybowaniu tego kanału. Kliknijcie taki sam czerwony przycisk, jaki znajduje się o tutaj, na moim paluszku tam na dole. Zostawcie łapkę w górę. No, jeszcze krzyczą tam Także dziękujemy za oglądanie. Ja dziękuję. Do następnego filmu. Pa, pa.